O Jezu!
Zbynio!
Nie mogłeś zahamować?
No zahamowałem przecież.
Przygięło się coś.
Tablicę zerwał.
Zerwał tablicę?
Trzeba będzie na firmie przykręcić.
Ale żeby nie zgubić.
Wrzuć tam do busa, nie?
Do busa, to na firmie się przykręci.
Dobra, wskakujcie. Paweł, weź ty wsiądź, bo ja nie mogę z tym Zbyniem.
Widać ślady hamowania, no. Hamowałeś.
Musiałem zahamować, ale że się pośli...
Ale wiesz, tu miękko jest, to co, co, No.
No pewnie.
Wrzucę tą tablicę.
Dobra.
Dobrze dociążony kład bez problemu ciągnie auta po wybojach placu, a praca w tym wypadku przypomina dobrą, męską zabawę.
W Wiatrostalu zawsze musi się coś dziać.
Jest zabawa! Ty, bo urwie sobie. Zobacz, człowieku, zobacz, pa.
Dawać, obciążenie! Misiek, siadaj na tył!
Już siadam!
Misiek, ty najwięcej ważysz, to dobrze.
Dawaj, jedziesz! Górka jest. Aby przez górkę przeszedł, to będzie jego.
Dawaj, dawaj.
Chłopaki,
Pchamy!
Trochę trzeba popchać.
Popchamy.
Kierownik za ciężki.
Ale nie, jeden nakłada musi wciąć.
To siadaj mi się nakłada.
Tak, bo Misiek najcięższy.
Moment, moment.
Trzymaj się tam!
I rura tam, rura!
No, dawaj!
Dawaj, dawaj.
Dobra, jedzie.
Podszedł.
No, idzie, idzie.
Dobrze, ja nic nie widzę.
O, kurwa.
Stop, stop.
Hamuję? Ale jazda.
Chłopaki, busa tu zwalamy i w te miejsce w kontenery wrzucamy te cztery wraki.
Dawaj, fajera. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, kontener na siebie i ładuj tamto.
Ładujemy i fajran!
Dziękujemy.
Dzięki.
Fajna zabawa.
Cieszę się, że jesteście zadowoleni i cieszę się, że trochę dziś popracowaliśmy razem.
Fajny dzień.
Zbysiu, a jutro plastyczki i do końca tygodnia musi być wszystko ułożone.
Będzie.
Na razie, panowie.
Na razie.
Na razie.
No ja też, panowie, dziękuję wam.
Dobra, dzięki kierowniku.
Dziękuję, że mnie nie postrzeliłeś.
Dzięki.
Nie na wszystkim trzeba zarabiać. I właśnie dzisiaj to był taki dzień, kiedy moi chłopcy sobie postrzelali, mieli wielką frajdę z tego. Myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Kto ma kluczyk?
Ty masz, oddałem ci.
Nie, ja nie mam kluczyków.
Jak ci mówię, że ci dawał?
No dałem, ale ja oddałem te kluczyki, nie mam kluczyków.
A mnie nie dawałeś.
Dawał ci. Popatrz po kieszeniach.
Mam, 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 przepraszam.
No, widzisz.
Bo ja włożyłem nie w to kieszeń, co ten, co miałem włożyć.
No właśnie.